Jeszcze na samym wstępie oczywiście wyniki konkursu na sprzęt od firmy LIOCAT, na tą piękną klawiaturkę mechaniczną K X trzysta sześćdziesiąt pięć C M, którą mogliście wygrać. Jest to klawiaturka mechaniczna na Blue Switchach. No i dzisiaj rozwiążemy sobie ten konkursik, także na ekranie wyświetla wam się komentarz, który wygrał tą klawiaturkę. Serdecznie gratuluję zwycięzcy. No i proszę o kontakt jakiś prywatny, może Discord, może jakiś e-mail, bądź jakieś inne media społecznościowe, na których mnie możesz znaleźć. No i ogólnie pamiętajcie, że to nie jest jedyny konkurs, który będzie na kanale, ponieważ planuję ich więcej i mam nadzieję, że filmy będę też wstawiał częściej. Poza tym mam nadzieję, że ten materiał wam się spodoba. Możecie zostawić łapeczkę w górę. No i co? Miłego oglądania. Ej, słuchaj, bo mieliśmy film nagrać.
Jak?
Fasolkami.
Z tymi fasolkami?
Chyba z tymi, no bo innych ja tutaj nie widzę, bynajmniej tylko takie.
Hmm. Bean boozled. Mamy dwie paczki ogólnie.
Takie. Mamy dwie paczki.
Takich.
Takich fasolek.
Tak, dokładnie.
Hej. Witam bardzo serdecznie, z tej strony Adixowyy. Dzisiaj jestem gościnnie z Xozajem.
A to nie ja jestem gościnnie u ciebie?
I... No gościnnie jestem z tobą.
To ty powinieneś, że gościnnie jest ze mną Xozaj.
Gościnnie jest dzisiaj ze mną Xozaj.
Tak, dokładnie to ja.
I będziemy testować coś, co się nazywa...
Bean boozled.
Yy, mamy tutaj całkiem sporo smaków. Ej, to jest chyba...
Nie wiemy, co to jest, co jest co.
Ej, czekaj, to jest czekolada albo co? Albo jakiś, nie wiem.
Wiemy, że tu są żygi ogólnie.
Musimy przetestować to, bo ogólnie to wiem, że to już jest bardzo stare, bo już wszyscy to próbowali. To już nie jest takie popularne jak kiedyś.
Ale nam się skończył content i musimy coś nagrać, tak?
Tak, jeżeli wam się materiał spodoba, to możecie zostawić lajka. Adaś oczywiście na różowym tle, idealnie mu się tam wpasowuje. Możecie wpaść do niego na kanał.
Tak, zapraszam serdecznie.
Zapraszam serdecznie, wbijamy tam, losujemy jakąś daną fasolkę, czy po prostu...
Kto co dropnie i tyle.
No dobra, ale to po jednej, tak? No to próbujemy. Już się boję, że będzie...
Sypnij mi coś.
O kurde, nie, to sobie wyciągnij sam. Ja już... To jest... To jest coś takiego, to jest chyba, no, to już wiem, że będzie coś, czego chyba za bardzo nie lubię.
Tam masz chyba napisane coś nawet na tym.
To jest, co to jest?
Ja mam białe, nie wiem co to jest.
Czarne. Jakaś lukrecja czy coś?
To co, na trzy? Może być lukrecja albo...
Dobra, na trzy mówisz, dobrze.
No na trzy.
Raz, dwa.
Dwa, trzy.
Nie wiem, co to jest. O kurde.
O kurwa, ej, ja trafiłem coś niedobrego chyba.
O kurde. Co to jest? Nie wiem, co to jest Wrigley's Drop. Czy co to tam, jak się to czyta, ale... O kurde.
Nie wiem, albo trafiłem kokosa, albo przeterminowane mleko.
Ja nie wiem, co to jest. Naprawdę nie wiem, ale nie jest dobre.
Dobra, lecimy z drugą.
O Jezu! Właśnie się w to... Człowieku!
O Jezu, jak mi to je, jebie z ryja.
Mm-mm. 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 Mm. Mm. Nie wiem, ale nie było to dobre. Czuję w kubkach smakowych, że to jest...
Coś niedobrego. Ja chyba przeterminowane mleko trafiłem.
To jest... To jest coś, czego ja bym chyba raczej nie chciał mieć.
Dobra. Lecimy z drugą fasolką.
Ja pierdolę.
Znowu czarna. <laughs> O kurwa.
Nie wierzę. Patrzcie to, znowu czarne.
Mi trafiło coś takiego i to mogą być żygi albo...
Kolkę, potrzebujesz kolki?
Tak, boję się tego trochę, wiesz?
Bardzo proszę. Słuchajcie, żeby nie było widać, co to jest dokładnie za kolka, bo nie zapłacili. To ja oczywiście, że mnie wylał.
Jeszcze. Dobra, już wystarczy. Dobra, no to widzowie na trzy znowu.
Chwila zgrozy.
Jak to...
Przepraszam, przed tragedią po tragedii. Przed tragedią? Nie. No to jest jeszcze inne.
Kurwa, chyba żygi.
<laughs> O człowieku, ale to jest obrzydliwe.
Fu, kurwa. Dobra.
<laughs> Coś.
Ciekawe co to jest. Wygląda to tak.
Pokaż mi to. Pokaż mi to, to wygląda.
O kurwa.
<laughs>
Drugi raz jakieś gówno trafiłem. Ja pierd... To, to jest, to jest zgniłe jajko, ja pierdolę. Nie.
Bardzo dobrze. Słuchajcie, teraz ja mam chyba, nie wiem, to jest chyba to samo, nie?
Tak.
Dobra, nieważne. Deszczyk pada chyba. O fu!
Zgniłe jajo?
No! <laughs> Nie! Nie, weź to, kurde, człowiek. O, fu!
Popij sobie.
Nie! Naprawdę, ja, ja nie chcę tego popijać nawet. Słuchajcie, teraz mamy coś takiego zielonego. <laughs> Temu już jest niedobrze.
To jest kurwa tragicznie po tym jajku. Dobra, nie wiem, mam brązowe. Co to jest?
Dobra. Ja już nawet nie będę patrzeć, co to jest, po prostu będę to brał i...
Konserwa albo pudding.
Mm. Ja mam limonkę. Albo... Bo jednak nie.
Ja mam ten pudding, dobre.
<laughs> Tak?
No. Chyba że to jest kurwa przeterminowana konserwa.
Ja już wiem, co ja mam. To jest gruszka. Gruszka. No, białego powiadasz.
Mhm.
A białe możemy spróbować, ci powiem.
No albo będziesz miał kurwa pastę do zębów, albo mm, mleko w proszku. Chyba przeterminowane już było.
Hmm. <laughs> Ale cudowna mieszanka.
Dobra, mam zielone, to może być gil z nosa. Widzowie, gil z nosa albo... Yy, kurwa, źle pachnie ogólnie.
Trawą? <laughs>
Nie, gilem z nosa albo gruszką, albo tym i tym.
Jak nie możesz, to przepij. Przepij to. Nie, nie, nie.
Pierdolę. Niedobre. Najpierw żygi trafiłem, kurwa, potem chyba kupę psa.
Dobra. Aha. Tego chyba nie miałem. Tego czegoś nie miałem. To jest, nie wiem, jakieś białe z kropkami.
Też mam bieskę.
Spróbujemy.
Wygląda jak kurwa zakrwawiona chusteczka.
Mhm. Bo już wiem, że nie jest. No. Jest jajeczko. Słuchajcie. Było miło, ale, ale trzeba spróbować.
Żegnajcie.
Za trzy, dwa, jeden.
Jak? Wrażenia? <laughs> Żyga, kurwa. Żygał, żygał. O Jezu, ale z tej paczki takim gównem.
Ogólnie, ogólnie mogę powiedzieć tyle. Jak ktoś będzie miał ochotę, może sobie to coś kupić i, i spróbować samemu. Ja osobiście oceniam, że te fasolki są, no tak szczerze, nie?
Nie są dobre.
Ja, ja dam siedem na dziesięć. Bo są fajne smaki, są takie złe, do zabawy okej.
Tak, daję osiem i pół.
A tak szczerze już mówiąc, no to tak, no są spoko, no. Ja oceniłem siedem na dziesięć, no bo no już to widziałem wiele razy u innych twórców i tak dalej, a Adam ocenił osiem i pół na dziesięć. Także no z naszej strony to na tyle, nie wiem, czy wam się podobało, czy nie. Dajcie znać w komentarzu. Nie.